Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. I posłuchaj dziś tych słów. Ale choćbyśmy nawet my, albo anioł z nieba zwiastował wam Ewangelię odmienną od tej, którą myśmy wam zwiastowali, niech będzie przeklęty. Jak powiedzieliśmy przedtem, tak i teraz znowu mówię, jeśli wam ktoś zwiastuje Ewangelię odmienną od tej, którą przyjęliście, niech będzie przeklęty. No, to bardzo silne i wręcz radykalne słowa. Jakikolwiek anioł, nadprzyrodzone zjawisko, wizja, objawienie, które zaprzeczają zapisanemu Bożemu Słowu Nowego Testamentu, pochodzą od diabła, bądź od ludzi inspirowanych przez niego. No, w tamtej kulturze bycie przeklętym było czymś bardzo poważnym. Przeklętych ludzi krzyżowano. Jak czytamy, przeklęty każdy, który zawisł na drzewie. Z drugiej strony zapisane Boże Słowo dla Kościoła to cztery Ewangelie i przede wszystkim listy apostolskie są źródłem, największym źródłem objawienia Boga i Jego natury działania względem nas. Więc stawiaj zapisane Boże Słowo ponad wszystko inne, nawet ponad wszystko to, co wygląda, że jest nadprzyrodzone i spektakularne. Biblia mówi, że w tych dniach diabeł będzie mienił się, będzie objawiał się jak anioł światłości. Jednak wiesz co? Zapisane Boże Słowo jest jedynym mieczem obosiecznym, które efektywnie jest w stanie oddzielić prawdę od fałszu, światłość od ciemności, prawdę od fałszu, światłość od ciemności, tym samym dobro od zła. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.